Cześć wam, czołem moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Moskit i dzisiaj chciałbym zabawić się w coś na wzór pomocy drogowej, jednakże jako że na razie nasz skrypt jest bardzo goły, bardzo podstawowy, więc tutaj zbytnio dużo przy nim nie kombinowaliśmy poza spolszczeniem tak na dobrą sprawę. Więc są to jako tako na razie służby pomocy drogowej, służby medyczne, cokolwiek w ten sposób po prostu no nie działają i musimy sami jakoś tutaj sobie z tym poradzić. Więc ja postanowiłem, że wejdę jako policjant, zaoferuję ludziom na serwerze pomoc, czy to drogową, czy to w odholowaniu pojazdu, czy w dowiezieniu w jakiekolwiek miejsce na mapie i będę za to kosił, czy jak to woli zarabiał, inkasował 10 tysięcy za każdą taką przysługę. Wydaje mi się całkiem sensowny koszt. Jako że niestety po ostatnim materiale Szymzo, delikatnie rzecz ujmując, zrównał mojego Hummingbirda z ziemią.
Chcesz zobaczyć fajną sztuczkę? To popatrz na helkę. Czekaj.
Boję się. O nie rozwal, błagam. Czekam.
Dobra. Siła uderzenia była zbyt mocna.
Szymzo, co wy zrobiliście?
Szymzo, coś ty zrobił?
Rozbili się.
Nic.
Helką się rozbili.
Nie do końca. Szymzo, wytłumacz mi, coś ty zrobił. Co ty, albo co chciałeś zrobić?
Nic. Nieważne.
Boże.
Zaraz naprawię.
Szymzo! Szymzo, moja helka!
Naprawi się, nie bój. Nie bój nic, naprawi się.
Jesteś u mamy!
Chlip, chlip.
Po prostu nie ma mojego pięknego hummingbirda, mojego pięknego, podniebnego ptaszka. No tak, muszę sobie sprawić nowy, nowy, nowy pojazd do lotów. Więc wyjmę pieniążki z konta i pójdę sobie kupić nowego Hummingbirda i zaraz oświadczę ludziom na serwerze, że będzie taka właśnie możliwość zamówienia sobie powietrznej pomocy drogowej. Nie wiem jak szybko, nie wiem jak dużo będę miał klientów, ale mam nadzieję, że ktoś prędzej czy później się po prostu zgłosi. Więc tak, sklep z helikopterami, kupuję Hummingbirda. Nie, aha, mogę tylko policyjnych barwach, chociaż to w sumie bez różnicy kupić. Kup permanentnie. I jest Hummingbird. Ok. Wsiadamy do niego i piszemy swoje ogłoszenie, można powiedzieć, że reklamowe. <laughs> Ok. Można najpierw ruszyć stąd, może ktoś by chciał coś zamówić.
Ups, jedna lampa. Okej, to napiszmy swoje ogłoszenie reklamowe. No i dobra, nie, teraz musimy poczekać. Nic więcej nie zostaje do roboty. Jako że jesteśmy świeżo po restarcie serwera, więc ogólnie nic złego tu się jako tako nie dzieje. W sumie jako że jesteśmy po restarcie, ogólnie serwer działa dobrze, to zwiększymy sobie widoczność odrobinkę. Ociupinkę. Moskit dorabia na boku. Tak. Mniej więcej w ten sposób. Spróbuję może przenieść się troszeczkę bliżej centrum wyspy, żeby może mógł szybciej reagować na wszelkie możliwe wezwania. Zobaczymy, jak ten pomysł się sprawdzi w praniu. I jak mówiłem, oficjalnie nie jestem częścią policji w tym momencie. Aczkolwiek jeżeli będzie jakaś gruba akcja i będą potrzebne wszystkie możliwe zasoby policyjne, jakie są w tym momencie dostępne na serwerze, to prawdopodobnie pomogę moim kolegom policjantom, ale mówię, aktualnie pełnię rolę bardziej pomocniczą niż właśnie czysto stricte policyjną. Jako że na serwerze nie ma możliwości, żeby w tym momencie wprowadzić jakiekolwiek firmy i pomocy i takie same możliwości, jakie ma mniej więcej policja względem właśnie naprawiania, odholowywania, pomagania ludziom, tak o w sumie czemu ja miałbym tej roli właśnie nie pełnić, przynajmniej odciążę moich kolegów policjantów, którzy na pewno mają ogólnie co robić i samemu zajmę się właśnie pomaganiem obywatelom Polskiej Republiki Altis. Przy okazji wyciszyłem sobie komunikację głosową w grze z kolegami też moimi, żeby mi tutaj zbytnio nie przeszkadzali. Jeżeli coś będą chcieli, to ja bez problemu będę mógł się podgłośnić i ich wspomóc, gdyby coś złego, niedobrego się po prostu działo. W sumie to powinienem się zaopatrzyć w jakieś dobra pokroju woda. Właśnie, zanim zajmiemy się tego typu robotą, to zaopatrzmy się w wodę, jedzenie i tym podobne rzeczy, żebyśmy byli przygotowani na sytuację, gdy na przykład komuś zabraknie wody, będzie spragniony, będzie głodny, zaraz umrze, nie może dotrzeć do najbliższego sklepu, bądź nie ma w tym momencie przy sobie pieniędzy, no to ja będę od właśnie tego typu przysług. Czyli zanim ktokolwiek będzie potrzebował picia albo jedzenia, no to jeszcze trochę minie. Jako że mówię, jesteśmy świeżutko po restarcie serwera. Jakby ktoś pytał, mam już licencję policyjną na pilota, więc nie będzie lipy, jeżeli chodzi o właśnie latanie bez licencji policyjnej. Przepraszam, bez licencji pilota. Więc tak, sklep jest z drugiej strony miasta, więc ja przelecę nad miastem. Wystarczająco oczywiście wysoko, żeby nikt się nie miał do czego dorzucić. No i wyląduję z drugiej strony miasta po prostu. Jako że jestem w tym momencie na żadnej ważnej, czy to mniej lub bardziej tajnej misji, więc raczej powinienem przestrzegać w sposób dość jasny prawa lotniczego. I wyląduję po prostu na terenach tuż poza miastem. Tylko takie ładne pole jest, na które można byłoby osadowić naszą machinę. Okej, maszyna posadzona. Możemy przejść się do sklepu. To tam leci. Tivo leci. Mam nadzieję, że się nie rozbije, chociaż raczej Tivo do najgorszych pilotów nie należy. Nie to co Igorczyk. Kto to leci? Dżumaj. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Naczelny troll naszej republiki. Puk, puk. Policja. Otwierać. O, jest i sklepik. Kupimy trochę zapasów wody, trochę króliczego mięsa, może puszkę z paliwem nawet. Jeszcze trochę mięsa i trochę wody. No i skończyło nam się miejsce w ekwipunku. Git. Git jest majonez. Wracamy do pojazdu. Czekamy na pierwsze możliwe zgłoszenie. Nie wiem, kiedy napłynie, nie wiem, czy w ogóle napłynie. Pożyjemy, zobaczymy. Więc tymczasem, gdy sobie czekam, to ponownie będę uprawiał mały marketing. No i czekamy. Cóż nam innego zostało do roboty?
Oj, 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 potrzebuję pomocy.
Mojej?
Tak, rozbiłem helikopter.
No pięknie. Dobrze, lecę. Gdzie dokładnie?
DP2. Zaraz mogę wezwanie oficjalne napisać.
Pierwsze.
A więc włączamy syreny. Mamy pierwsze wezwanie do Marcina. Uhu. Sukces. Co ciekawe, <laughs> rozbił się w dokładnie tym samym miejscu, w którym mnie on poprzednio ratował. W DP2. Ach, te wspomnienia. Okej. Widzę Marcina, widzę Awastela. Tivo też, co ciekawe, podleciał, ale stawił ten biznes chyba mi. A więc lądujemy. Dość ciasny teren, powiedzmy sobie szczerze. Nie powinno być problemu z lądowaniem raczej. Zdecydowanie ciasno. Ale dałem radę wylądować. Co się dzieje, panie Marcinie?
No potrzebuję odholować helikopter plus potrzebuję transportu do miasta.
No ładnie, ładnie.
No niestety, nie zmieściłem się.
No jak się banana wpycha do dziurki od klucza, to się nie dziwię.
Oj tam, oj tam. Każdy musiał spróbować kiedyś.
Tak. Proszę do mojego pojazdu. Zapraszam. Już otwieram, panie Awastel. Aha, otwarte było. <laughs> Okej, można i tak. A więc gdzie panowie sobie życzą podwózki?
Na posterunek w Kawali najlepiej.
Dobrze.
Jak tam mija służba?
Bardzo dobrze. O dziwo spokojnie.
Czyli mało wezwań, tak? Jesteśmy pierwsi dzisiaj?
Tak, dzisiaj pierwsi panowie są. Pierwsi do służby.
Jej.
Dojadymy. Okej, panie Marcinie, już prawie jesteśmy na miejscu.
Ile mnie ta przyjemność będzie kosztowała?
Dla pana to za darmo. Jako że pan się kiedyś mi bardzo miło przysłużył, więc dla pana będzie pierwszy kurs za darmo.
Co tam jest? Bardzo dobrze. <laughs> Dziękuję.
Panie Wastelu, pan się nie odzywa. <laughs> Pana nie biorę pod uwagę. Może skok do wody dla pana Wastela.
Jeśli lubi pływać, to dlaczego nie? Także dziękuję za szybką interwencję. Miłego dnia.
Wzajemnie. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze pierwsze wezwanie. Muszę jeszcze dopracować tutaj system pogawędek wewnątrz helikoptera, ale nad tym jeszcze, jak mówię, popracuję. Lecimy na lotnisko, a raczej do Atiry dokładnie rzecz biorąc. Chyba że na bazę lotniczą policji i tam czekamy na dalsze wezwania. Jako że nie mamy zbytnio nic do roboty, sprawdźmy listę poszukiwanych. Jumai, o proszę. White Wolf, Bogu i Aluns. Miał na oku tych obywateli, a raczej przestępców. Potrzebuję pomocy drogowej. Moje położenie 050 136. To jest główna droga przy wydobywaniu miedzi na północ. Drugi zjazd na boczną drogę. 050 136. To kawałek mam do przejechania. 50 136. Czyli tutaj. I kto to był? To był Mega Cox. Komórka. Okej, lecimy do Mega Coxa. Jej, mamy pierwsze prawdziwe zadanie. Pierwsze prawdziwe wezwanie. Ohuhu. Szaleństwo. Tylko 11 km do przelecenia, no ale co poradzić. Czego się nie robi dla naszych kochanych obywateli.
Chociaż na dobrą sprawę ten pan znajduje się bardzo blisko Kawali, więc nie wiem, czy bardziej by się nie opłaciło pobiegnąć, no ale dobra. Spytałem się, czy będzie gotów w ogóle zapłacić 10 tysięcy za przysługę, bądź co bądź. Stała opłata niepodlegająca na razie negocjacji. Napisałem mu, że przygotował 10 tysięcy pieniążków. Żeby się to nie okazała jakaś podpucha albo zasadzka, bo to dopiero będą jaja. Nie tylu w kieszeni. Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy. No bo zaraz dolecę i się dogadam z tym panem. Bo za darmo to ja latać nie będę. Na pewno. Dobra. Lądujemy. Gdzie jest pan Mega Cox? O, jest tu ktoś. Widzę coś rozbitego. To na pewno on, podejrzewam. Więc lądujemy. O, spokojnie, Moskit, spokojnie. Zobaczmy, co tu się stało. Dzień dobry, proszę pana.
Dobry.
Co się stało?
Wjechałem w znak, uszkodziło mi się koło i trochę silnik i nie mogę go naprawić samochodu.
Dobrze. Taka usługa jest płatna 10 tysięcy bez możliwości negocjacji. Może pan zapłacić później.
No to zapłacę później, nie mam teraz przy sobie tyle pieniędzy.
Dobrze. Ale żeby... Daje mi pan słowo, że pan zapłaci?
Daję, daję. Teraz jadę po miedź i potem wstąpię i zapłacę.
Dobrze.
A jak to na drogówkę po prostu mam przelać?
Dobrze, może pan przelać w formie przelewu bankowego.
Ale na drogówkę? Tak się nazywa, tak?
Tak, na drogówkę. Na użytkownika drogówka. Dobra, to ja naprawiam. Zaraz będzie jak nowy. Nie pozna pan nawet, że była jakaś stłuczka. Z dwóch złożę go z drugiego auta i będzie jak funfelnówka nieśmigana. Okej. Samochód naprawiony. Przelewik proszę puścić na konto. Do nie do zobaczenia, aczkolwiek liczę, że w przyszłości będzie pan korzystał z moich usług. Dziękuję i pozdrawiam. No, pierwszy zadowolony klient. <laughs> Czuję się magnatem biznesu. Chociaż pan i tak mnie wydyma i nie przyśle tych pieniędzy, ale wierzę w uczciwość międzyludzką. Jakby co to go ścignę mandatem.
Jak mi tych pieniążków nie przeleje. Okej, na dobrą sprawę to wypadałoby zatankować. Bo się paliwko kończy. Lecimy zatankować. Chyba że w międzyczasie jakieś zlecenie przyjdzie, ale szczerze w to wątpię w tym momencie. Lecę ogarnąć tą helkę. Wpierw zatankuję. Na kopalni soli, okej, zaraz to się ogarnie. W sumie to już nie będzie żadnej płatności ekstra, ale po prostu się zgarnie tą helkę i za samo odholowanie będzie hajs. Dobra, lądujemy. Okej, paliwo się uzupełnia. W sumie powinno być opcja płacenia za paliwo, ale chyba aktualnie czegoś takiego wydaje mi się, że nie ma. Więc lecimy na kopalnię soli. Kurde, kawał drogi, no ale od tego tu jestem w końcu, tak? Od tego jestem tu ja. Jestem ja tu od tego. Ej, podoba mi się taka robota. Spokojna, w miarę bezpieczna. Jest kontakt z ludźmi. Mam nadzieję, że będą też wpływy pieniężne. <laughs> Aczkolwiek podoba mi się. Tylko no może to nie być jakoś specjalnie spektakularne zajęcie, ale na pewno przydatne. Szczególnie, że zauważyłem, że policja ogólnie no nie ma czasu. Policjanci po prostu nie mają czasu zajmować się tego typu dyrdymałami, więc no cóż, no jestem też ja od tego w takim wypadku. Wow! 3 metry. Trochę przesadziłem, wydaje mi się. Mogę prosić o podwózkę i apteczkę. 121, 151. Podwózkę i apteczkę. 121, 150. O, to niedaleko mnie, zaraz. Jak to było 121 na 152, czyli troszeczkę do góry muszę wzlecieć. To gdzieś w tych okolicach będzie. Nie, zaraz, to w dół muszę polecieć, przepraszam, tutaj. O. Na kopalni soli już nieaktualne. No i bardzo dobrze. Zaraz. 121. 152. Zaraz, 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 zaraz. Czy ten pan mi na pewno dobrze koordynaty podał? A, widzę, jest tam. Ktoś tu stoi.
Dzień dobry. Podobno potrzebuje pan pomocy medycznej. Ma pan 10 tysięcy złotych na opłatę?
Ta.
Dobrze, to proszę przelać i uzyska pan, czego pan tylko sobie będzie życzył. Okej. Rozpoczynam leczenie.
Apteczkę bym poprosił.
Znaczy ja już pana uleczyłem, to z tego co mi się wydaje. Dobrze, gdzie pan potrzebuje podwózki?
Ja bym poprosił
Proszę wsiąść do pojazdu, w pojeździe pogadamy.
do Kawali, do Kawali.
Najpierw co możemy rozmawiać na kanale pojazdów, wtedy jest wygodniej. A dokładnie gdzieś do kawali, czy bez różnicy? Mogę w okolice garażu, może być?
Ta, wszystko jedno gdzie.
Ojejku, sekundka, muszę przyciszyć pana. Bo mi uszy rozsadziło prawie. Okej, to lecimy. Jak pan się tu zna... A to czy to jest teraz? Czy tam jest pana kład?
No, ta.
Aha, okej, to ja może nim tylko się zajmę, zanim polecimy. Odholuję.
Nie, nie ma po co, nie ma po co.
Ale to porządek musi być. Nie wiem, czy pan wie. Porządek musi być.
Aha, w sensie takim, dobra.
Okej, odholujmy tego kłada, żeby był porządek na naszej wyspie. Na naszej kochanej Republice Altis. Mam nadzieję, że ten pan nie ukradnie mi helikoptera, ale jako że siedzi chyba jako pasażer, więc przesiąść się raczej nie może, z tego co mi wiadomo. Będzie miał pan teraz swój pojazd w garażu prawdopodobnie.
No, to była jednorazówka.
A to prawdopodobnie nie będzie go pan miał już wcale, więc... Więc jak chyba się pytałem, a nie zdążyłem dokończyć pytania, jak pan tu się znalazł?
Jechałem sobie z tego, od sprzedawcy cementu i tak postanowiłem, że sobie sprawdzę, ile kosztuje przetwarzanie miedzi. No i tak pojechałem trochę offroadem i...
I bum.
No i bum, dokładnie.
No zdarza się, zdarza. Nie powiem, że nie. Każdemu się zdarza. Jak panu wiedzie się życie w naszej polskiej Republice Altis? Cudownej wyspie pośrodku niczego?
No dobrze. Jak na razie dobrze.
No to się cieszę bardzo. Rodzinę pan posiada?
No.
<laughs> Na Altis?
<laughs> Nie.
No to może pora się ustatkować.
<laughs>
Żonę znaleźć, dziecko posadzić, drzewo spłodzić.
Tak, tak.
Bądź jakoś tak, może niekoniecznie w tej kolejności.
A z jakiego miasta pan pochodzi? Czy może nie z Altis?
Znaczy z Kalisza.
A z Kalisza? A proszę. Ponoć bardzo ważne miasto.
Najstarszy w każdym razie.
Z Kaliszem to mi się tylko kojarzy Ryszard Kalisz, no ale to już inna inszość. Co pan zamierza w życiu robić teraz?
No, se kupię samochodzik. I chyba zajmę się miedzią.
Tylko tym razem jakiś porządny, nie? A nie kład.
Nie no, wezmę kity teraz. Nie, kładem po prostu złego respa wybrałem. Trzeba było się przetransportować.
Okej, uwaga, lądujemy. Proszę zapiąć pasy.
<laughs>
A to jest akurat dość ładne, ładne miejsce do lądowania, więc mam nadzieję, że wszystko skończy się pomyślnie. Jest pan dzisiaj moim drugim klientem.
No. Może to i dobrze.
Póki co drugim też żywym klientem, póki co.
<laughs> No jeszcze nigdy nie wiadomo. O, to teraz.
No. No to teraz to było na tyle, dziękuję. Pozdrawiam i życzę powodzenia i szerokości. Ach, drugi zadowolony klient i do tego taki, który zapłacił, haha. Tylko auto, Boże, auto. Tylko helikopter sobie popsułem. Nie wiem, jakim cudem on się popsuł. I to, co ciekawe, po lądowaniu już nie w momencie, gdy lądowaliśmy bądź przyziemialiśmy, tylko w momencie, gdy już wylądowaliśmy, coś się po prostu chyba zbagowało. Więc lepiej go naprawię. I póki co nadal nie mamy żadnego zlecenia. Okej, to lecę na środek mapy. Mniej więcej. Czekamy. 10 tysiączków mamy zarobionych. Czuję się dumny. Teraz tylko czekać na kolejne zlecenie, które mam nadzieję prędzej czy później do nas przyjdzie. Bo bądź co bądź nie będę całego dnia latał. Coś czuję, że robota mniej więcej pana taksówkarza pomocodrogownika nie należy do specjalnie w tym momencie emocjonujących zajęć. No nie wiem, zobaczymy. Jeszcze chwilę posiedzę, poczekam. Że nie będzie żadnej roboty, to na dzisiaj zakończymy, no ale no miałem nadzieję, że coś się będzie działo, no ale chyba się myliłem. Może ewentualnie za mało osób jest w tym momencie na serwerze, albo po prostu za mało się, powiedzmy, że dzieje w tym momencie. Każda opcja jest jak najbardziej możliwa.
O kurde. Normalnie zaraz zasnę. <laughs> Zdecydowanie. Nie ma w tym momencie chętnych na moje usługi. Strasznie przykra sprawa. Trzeba było jednak pobawić się w policjanta, a w nie jakiegoś dennego przewoźnika. W ogóle co z moimi pieniędzmi od pana Mega Cox? Czy on mi te pieniądze przelał, czy nie? Bo nie pamiętam, ile miałem na początku. Czy przelał mi te pieniądze, czy nie przelał. <laughs> God damn it. Okej, dzieciaki, wydaje mi się, że nie ma tutaj zbytnio w tym momencie zmulać. Ja zdecydowanie nie chcę zbytnio w tym momencie, nie wiadomo ile czekać na kolejne wezwanie. A jako że robi się już dość późna godzina, więc będę po prostu kończył. Więc cóż wam mogę powiedzieć? Dajcie znać, co myślicie o tego typu pomyśle, bo zrobiłem go bardzo eksperymentalnie, na bardzo wielką próbę, można powiedzieć, bo w sumie nie wiadomo, czy będzie zapotrzebowanie na tego typu usługi, czy nie będzie, czy wam tego typu pomysł się spodobał, takiej, można powiedzieć, podniebnego holownika, czy jak to woli, podniebnej taksówki. No jeszcze nad tym pomysłem dokładnie, jeszcze nad tym pomysłem dogłębnie się zastanowię, jak można by to troszeczkę lepiej go być może zrealizować, bądź być może wy mi podsuniecie pomysł jeszcze, jak go tutaj można byłoby fajniej, nie wiem, pokazać, wykonać. No cóż, pożyjemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Ja byłem Moskit. Do następnego zobaczyska. Pa, pa!